Hello, witam Was serdecznie w kolejnym Bookmasie. Dzisiaj przychodzę z wrap-upem listopada. Moim zdaniem listopad to był bardziej udany miesiąc, udało mi się przeczytać osiem książek, czyli lepiej niż wiele miesięcy w tym roku, pomimo tego, że to nie jest najlepszy miesiąc, to i tak było dobrze. Ja jestem zadowolona, większość książek, które przeczytałam, były bardzo fajne, więc przechodzimy od razu do książek i pierwsza to Twoja aż po grób. Tą książkę kupiłam dlatego, że leżała na promocji na Empiku i też widziałam u wielu osób tą książkę, że czytają i jakby, no nie wiem, podoba im się, dlatego stwierdziłam, że okej, kupię i tyle. Tutaj jest historia naszej głównej bohaterki, której zmarł mąż i ona postanawia przyjąć pracę w, ona jest ze Stanów, postanawia przyjąć pracę w Irlandii, żeby spróbować życie odbudować od nowa, bo niestety jakby, no, jest w żałobie i oczywiście jest jej ciężko. Stwierdza, że może w Irlandii uda jej się od tego wszystkiego odciąć i odpocząć chociaż trochę. No i przyjeżdża, przyjmuje tą pracę na jakiś czas i tak, okazuje się, że w miejscu, gdzie się wprowadziła, jej sąsiadem jest właściciel domu pogrzebowego, czyli nasz główny bohater. I oczywiście między nimi zaczyna zawiązywać się relacja, ale bardzo powoli. Mamy taki piękny slow burn, mamy friends to lovers, oni na początku właśnie zaczynają się przyjaźnić, ona nic nie chce poważnego, on ma problem z nawiązywaniem relacji, więc też mamy bardzo dobrą reprezentację tutaj. Myślę, że naprawdę to jest książka, która została zrobiona bardzo fajnie i ja się bawiłam świetnie na niej. Dałam cztery gwiazdki i naprawdę vibes. Ja się bawiłam świetnie, więc bardzo polecam. Myślę, że to jest świetna taka jesienna książka, bo tutaj mamy ten element właśnie, że mamy dom pogrzebowy i to jest ten taki bardziej, powiedzmy, mroczny element. Mamy też fajnie opisaną Irlandię i w ogóle, więc to też jest, myślę, że świetny element. I naprawdę bardzo wizualnie mogłam sobie wyobrazić rzeczy, które tam się dzieją, więc myślę, że ta książka też by się nadawała fajnie na film albo coś w tym rodzaju, więc tak czy tak polecam. To na pewno się znajdzie w przyszłym roku w polecajkach na jesień, bo jest super. Druga książka to drugi tom w serii Króla Shepherda, jakoś tam się to nazywa, Dwie splecione korony, to jest drugi tom. I nie będę za wiele tutaj mówić o tym, mówiłam o tym w poprzednich filmikach, o tej serii, o drugim tomie, w ogóle nic nie mogę mówić, w każdym razie pojawił się tam też drugi wątek romantyczny, który był świetny, więc mieliśmy dwa dobre wątki romantyczne w tej dylogii. Vibes. Ja się bawiłam świetnie, w każdym razie tutaj na pewno co musicie wiedzieć, to mamy wyjątkowy system magiczny, mamy karty, mamy jakieś moce, kiedy nie można mieć mocy. Taki jest <laughs> vibe tej książki. Jest trochę mroczniejsza, mamy wszystko takie spowite mgłą, w sensie ta dylogia. I naprawdę Uważam, że to jest jedna z fajniejszych takich romantasy, dylo, no dylogia to w ogóle, ale historii takich romantasy, bo to jest na pewno coś takiego trochę innego, bardzo takiego jesiennego, właśnie mrocznego, więc myślę, że jeżeli szukacie takiego troszeczkę mroczniejszego romantasy, to to będzie idealne. Relacje są budowane bardzo ładnie, oba wątki romantyczne są po prostu świetne, więc dałam cztery dwadzieścia pięć. Zastanawiam się, czy nie podwyższyć ogólnie ocen tej całej dylogii, bo naprawdę bawiłam się świetnie i it was so good. Dalej przeczytałam Bride Ali Hazelwood. Tą książkę czytała Klaudia na wakacjach, dlatego jest taka, widzicie, well loved i well used. Ja się cieszę, bo ja lubię czasem mieć takie książki, które widać, szczególnie jak gdzieś jadę i widać po nich, że one jakby, wiecie, były w jakimś miejscu. No i Klaudia to przeczytała, bardzo jej się podobało i zmusiła mnie, żebym ja to przeczytała. Ja stwierdziłam, że okej, no bo był listopad, jeszcze taki, wiecie, jesienny nastrój. A to jest pierwsza książka Ali Hazelwood, kiedy nie mamy takiego zwykłego romansu, tylko mamy fantastykę, bo nasza główna bohaterka jest wampirem, a nasz główny bohater jest wilkołakiem. No i ona jest panną młodą, dlatego się nazywa Bride, bo ta historia skupia się na tym, że ona musi poślubić tego właśnie alfę wilkołaków. Oczywiście to słowo alfa było bardzo overused, ale jestem w stanie to przetrwać, kiedy chodzi o alfę wilkołaka. Po prostu jakby takiego, wiecie, najwyższego wilkołaka. Jakby to był zwykły typ, o którym mówi, że jest alfą, bo tacy się zdarzają, to na pewno bym jakby nie przeczytała tej książki. To D N F. Immediate D N F. Nie ma mnie tam. Byłam w stanie to wytrzymać. No i między nimi oczywiście widzimy, jak buduje się romans. Oni na początku siebie oczywiście nienawidzą, no bo wilkołaki, wampiry muszą się nienawidzić i w ogóle, i jest jakby ciężko. Ogólnie wydaje mi się, że ta książka jest bardzo fajna, bardzo dobra, żeby się dobrze bawić. To też na pewno nie jest jakaś wybitna literatura, ale jest świetna, żeby sobie tak opoczytać. Czyta się bardzo szybko, bardzo fajnie. Ja jakby dość szybko ją przeczytałam, więc vibes. Ogólnie ja lubię, jak Ali Hazelwood pisze, trochę nie lubię tłumaczenia w tych książkach, bo mam wrażenie, że czasem jest dziwne, ale tutaj tego tak nie, nie dało się odczuć, więc myślę, że może jest troszeczkę bardziej dopracowane. Może już wyszliśmy z tego, to co się działo w pierwszych dwóch książkach u nas wydanych Ali Hazelwood. Mam nadzieję, że Ali dalej będzie pisać jakieś takie bardziej fantastyczne historie, bo tutaj naprawdę się bawiłam fajnie. Widziałam też, że jak ta książka wyszła w zeszłym roku? Czy dwa lata temu? Za granicą? To ona była bardzo, bardzo lubiana i bardzo dobre oceny były. Nie dziwię się, bo naprawdę dobrze można się tutaj bawić. Nasza główna bohaterka jest tak zabawna, tak po prostu, wiecie, takie rzeczy mówi czasem, że no ja naprawdę się bawiłam świetnie. Jak ona cokolwiek tam, jakakolwiek scena taka, wiecie, że ona wychodzi i coś tam mówi, to Było mega. Nasz główny bohater troszeczkę bardziej spięty, ale myślę, że to zostało ograne fajnie, bardzo, bardzo taki, wiecie, skupiony na swojej ukochanej, więc ja lubię takie klimaty. No i tak, no i bawiłam się dobrze, więc myślę, że to jest coś fajnego, jak chcecie się rozluźnić i takiego, wiecie, wilkołaczo-wampirzego przeczytać, to, to będzie spoko. Też myślę, że to jest fajna książka na jesień, ale ogólnie myślę, że można czytać zawsze, więc dałam również cztery gwiazdki tej książce, więc naprawdę świetnie się bawiłam. Dalej przeczytałam książkę, której nie mam fizycznie, bo słuchałam jej w audiobooku. Księga Azraela, albo Azriela, nie wiem do końca, jak to się mówi, ale lektorka mówiła Azraela, więc jakby tu się zatrzymamy. To jest historia o kobiecie, która została z człowieka przemieniona w istotę i Igmoruten chyba to się nazywa, nie pamiętam już do końca. W każdym razie ona jest już tą istotą od tam setek tysięcy, nie wiem ile lat. Ogólnie wszyscy w tej książce mega starzy, wszyscy mają setki, miliony lat i w ogóle jakby... I ona została przemieniona w tą istotę, dlatego że jakiś tam mega potężny typo, jakby ona chciała ocalić swoją siostrę i ten mega potężny typo powiedział, że okej, jak będziesz jakby nawet nie dla mnie pracować, ale będziesz powiedzmy moją własnością, to jakby ja mogę tam tą siostrę ocalić, I guess. No i tak to właśnie wygląda i ona pracuje dla tego typa, oni tam zabijają wraz tam ze swoim składem jakichś ludzi, którzy bronią porządku, nawet nie wiem, jak to nazwać. Oni zabijają jakąś tam armię. Mamy też Boga, który okazuje się, że jak ten mega potężny typo chce zdobyć tą księgę Azraela i tam zaczyna zabijać właśnie tych, tych ludzików z tej armii, to ten Bóg, którego armia to jest, on stworzył właśnie tą rękę, czyli tą armię, on zostaje właśnie wezwany, żeby to ogarnąć, w sensie zostaje wezwany, zostaje poinformowany o tym, o tych zdarzeniach, no i on stwierdza, że no, no jakby trzeba to ogarnąć. I zaczyna jakby tam to ogarniać. Oczywiście nasza główna bohaterka ma tutaj z jednej strony tego Boga, z drugiej strony tego mega potężnego typa i jakby co tu zrobić? No, dzieje się dużo. Ogólnie tutaj jest, mam wrażenie, bardzo zamieszany ten świat i każda, co druga postać jest bardziej potężna, już w pewnym momencie nie wiadomo, o co chodzi. Jest dosłownie, każdy jest mega stary, każdy jest mega potężny, każdy jest najpotężniejszy, potem się pojawia ktoś inny, który jest najpotężniejszy, potem się okazuje, że ktoś jednak jest potężniejszy i tak co chwilę, jakby przerzucamy się co pięć minut, kto jest bardziej potężny. I ja już momentami miałam takie, ale co? Ale jakby what's the point? To nie mogą być ludzie po prostu różni potężni, a nie, że ten jest najmocniejszy albo ten i tak co chwilę. Ogólnie mi się podobało, ja się bawiłam dobrze. Nasza główna bohaterka jest bardzo śmieszna, bardzo taka, wiecie, zaczepna. Ona też jest no właśnie potężna, więc jakby może sobie pozwalać na wiele rzeczy. To było bardzo fajne. Ogólnie, no, tak jak mówię, bawiłam się dobrze, ale to zagmatwanie było dość ciężkie. Mam wrażenie, że tutaj troszeczkę vibes jak w Księżycowym Mieście Sary J. Maas, że po prostu jest nawalone różnych rzeczy, różnych informacji i już nie wiadomo, o co chodzi. Myślę, że to mogło być bardziej dopracowane, no bo czytam fantastykę i wiem, jak nawet fantastyka jest dość potężna, to naprawdę można ogarnąć, jak jest dobrze, fajnie poprowadzona. A tutaj po prostu mam wrażenie, że było takie, wiecie, nie do końca dopracowane. Chcieliśmy mieć bardzo, bardzo high fantasy świat, ale jednak mamy troszeczkę brak tego dopracowania. Pomimo tego i tak się dobrze bawiłam. To jest bardziej takie romantasy. Po prostu mogliśmy troszeczkę stonować ten świat i byłoby super. Ale są kolejne tomy, bo widziałam już na półce w Empiku, że <laughs> mamy kolejne tomy, więc będę czytać na pewno. Kiedy? Nie wiem, muszę sprawdzić, czy jest audiobook, bo chętnie sobie posłucham audiobooka, bo na audiobooku naprawdę dobrze się bawiłam. W każdym razie dałam trzy siedemdziesiąt pięć, może troszeczkę poszalałam, może jednak tutaj trzy i pół bardziej by było, bo jednak ten świat naprawdę mógł być bardziej dopracowany, ale okej. Zobaczymy, co będzie dalej. Ja się bawiłam okej, więc to jest najważniejsze. No i jak ktoś lubi romantasy, to myślę, że to jest też spoko książka, żeby sobie przeczytać. Dalej przeczytałam coś, co jest na vlogu, więc nie będę tutaj za długo, długo się rozwodzić, ale przeczytałam nowelkę i drugi tom historii Bezsilnej, czyli Niezłomną i Beztroską. Zacznę oczywiście od Niezłomnej. To jest historia, która dzieje się w trakcie wydarzeń z Bezsilnej. To jest nowelka o innej postaci, która pojawia się w Bezsilnej. Nie chcę tutaj za dużo mówić, żeby Wam nie spoilerować. W każdym razie dzieje się to w tym samym czasie. Mamy tutaj też wątek romantyczny. Ja uwielbiam tą bohaterkę. Wiedziałam, że koniec będzie dla mnie ciężki, ale jakoś to przeżyłam, jak możecie zobaczyć na vlogu. To było bardzo, bardzo dobre. Ja bym bardzo chętnie przeczytała jakby pełnowymiarową książkę o tej bohaterce. No i żeby ten wątek romantyczny był bardziej, wiadomo, rozwinięty, bo tutaj jako nowelka to to było takie okrojone, bardzo takie, wiecie, szybko i tak ten, ale i tak myślę, że jak na nowelkę to jest naprawdę dobrze zrobiona historia, bo jednak czytałam dużo nowelek, które w ogóle nie wiem, po co istnieją, <laughs> więc jakby tu było bardzo dobrze. I dałam cztery gwiazdki tej książce, więc... A później oczywiście drugi tom w historii Bezsilnej, czyli wydarzenia bezpośrednio po Bezsilnej. I oczywiście nie powiem Wam, o czym jest Beztroska, ale Bezsilna mówi o dziewczynie Paedyn, która nie ma mocy w świecie, którym trzeba mieć moce, bo inaczej zabija Was egzekutor. Egzekutorem jest nasz główny bohater, męski, który jest księciem egzekutorem, oczywiście. I on zabija właśnie osoby, które nie mają mocy, a ona zostaje wzięta do turnieju i tam musi jakby udawać, że ma moce i to też na tym się skupia. No i tak wygląda historia. Tutaj mamy, tak jak mówię, bezpośrednio wydarzenia po Bezsilnej.
No i niestety, tutaj mój okropny zawód. Ja uwielbiam Bezsilną, to była jedna z moich jakichś takich ulubionych fantaz- romantazy, bym powiedziała. No i tutaj niestety się zawiodłam, więc dałam trzy gwiazdki, co prawda, tej książce, ale mogłam dać dwie i pół, bo jakby trochę i tak poszalałam i dałam po prostu z sentymentu do tej serii. Oczywiście będę czytać kolejny tom, bo wydaje mi się, że to ma być trylogia. To jest taka mm, książka typowo przejściowa. Mamy pierwszy tom, takie przejście i będzie trzeci tom. To jest takie typowo jakaś taka, powiedzmy, trochę droga, trochę jakieś takie uciekanie, coś tam, coś tam, więc to jest takie... Ja nie lubię takich rzeczy, tak jak mam wrażenie w Gołębiu i Wężu było, że Gołąb i Wąż było super, no i kolejne tomy już były słabe, ale ogólnie drugi tom też był taki, wiecie, przejściowy typowo. Moim zdaniem można totalnie robić, szczególnie w fantastyce, jakby serie, w których każdy tom ma swoją historię i swoje rzeczy, a tutaj no to typowo to było takie przejście. Widziałam ogólnie opinię, że to nie jest za fajna książka i wtedy już moje oczekiwania troszeczkę opadły, więc niestety ta książka była jaka była. Więcej możecie zobaczyć na vlogu. Z czytania tej książki oczywiście podlinkuję Wam Cozy Vlog, jeden z bookmasów i no niestety. Później znowu fantastyka, Zodiac Academy, pierwszy tom The Awakening. O tej książce mówiłam, ogólnie o Zodiac Academy mówiłam w T B R-ze na zimę, bo chcę kontynuować dalej serię. W każdym razie jest to historia Tori i Darcy, bliźniaczek, które żyją w normalnym świecie, są ludźmi, tak mi się wydaje. Po czym wbija do nich profesor z Zodiac Academy i mówi, że są dziedziczkami tronu Fairy i one muszą jechać do tej Zodiac Academy, żeby ukończyć tą szkołę, bo wtedy będą właśnie mogły tam kandydować albo walczyć. Nie wiem, co konkretnie ma się zdarzyć, ale no w każdym razie mogą tam się ubiegać o ten tron. A no i też zdobędą swój majątek, który mają jakby kiedy ukończą tą szkołę. No i tak. A one, że są biedne, no to stwierdzają super, mega fajnie, jedziemy. No i jadą tam, okazuje się, że świat fairy to jest bardzo agresywny, bardzo bezlitosny świat. Każdy jest jakby, wiecie, myślę, że jest najlepszy. Myślę, że tak często są fairies właśnie przedstawiane jako takie bezwzględne, okrutne istoty i tutaj jest tak samo. I wszyscy w szkole oczywiście są okrutni dla nich, mają tam parę sojuszników, ale ogólnie jest ciężko. I mamy też czterech dziedziców, którzy są dla nich okrutnie okropni. Jakby okrutnie, okrutnie okropni. Nauczyciele ogólnie nie pomagają, tam wszyscy jakby walczą o przetrwanie constantly i tak to po prostu wygląda. No a tych dziedziców to wiecie, Ciężko. Tam jest taki dla mnie core jak w Okrutnym Księciu w pierwszym tomie, kiedy Cardan jest naprawdę po prostu najgorszy dla Jude. Jest najgorszy, to tak mamy tutaj. Jeśli chcecie wiedzieć, jaki to jest vibe. Zodiac Academy ogólnie to nie jest jakaś mega dobra literatura, to jest takie typowo, mam wrażenie, wattpadowe, taka fantastyka tasiemiec, tam dziewięć tomów, jakby wiecie, o co chodzi, po prostu cały czas wychodzą jakieś tam rzeczy, ale, co się zdziwiłam, bardzo, bardzo się wciągnęłam. Zodiac Academy jest ogólnie bardzo, bardzo wyhypowany za granicą i wszyscy czytają i jakby bardzo dużo ludzi uwielbia i w ogóle. U nas o tym nie ma, bo u nas nie są wydane te książki i nie widziałam za wielu osób, które czytały. Chyba Natkę tylko widziałam, że czytała, a tak to nie za bardzo. W każdym razie ja bawiłam się dość dobrze, nie spodziewałam się tego, myślałam, że to totalnie nie będzie coś dla mnie, ale to jest tak wciągające, ten dramat ciągnący się bez ustanku po prostu jest, jest tak momentami, że już po prostu żyjecie tym. I tak to wygląda. Ja od razu po skończeniu pierwszego tomu zaczęłam słuchać drugiego. I w pierwszym tomie, jak skończyłam, dałam trzy siedemdziesiąt pięć swoją drogą. Jak skończyłam, to miałam takie, przepraszam, ale komu ja mam kibicować? Jakby ko-, kto z tych men niby się nadaje do czegokolwiek? Moim zdaniem nikt. W każdym razie, a potem już jak zaczęłam słuchać drugiego tomu, to mogę Wam powiedzieć, że miałam takie lekkie, już się zaczęło switch and sides, bo też oczywiście mamy troszeczkę więcej, troszeczkę więcej kontekstu, już tam jakby więcej perspektyw, no zaczynają dziać się troszeczkę więcej wytłumaczeń, dlaczego jest tak i tak. I, i niestety jakby... Niestety switch on sides nastąpiło, więc już troszeczkę jeszcze bardziej się zaczęłam angażować. No i obecnie jestem ogólnie wciągnięta w ten świat i jest jak jest. Jeżeli macie możliwość i chcecie, lubicie takie dość niewymagające fantastyki, romantazy, to myślę, że to jest coś fajnego, takie właśnie bardziej wattpadowe, więc nie szykujcie się na dobrą, dobrą literaturę. To możecie tutaj sobie sięgnąć. Sześć pierwszych tomów jest na Storytelu, więc jeżeli macie okazję, możliwość po angielsku przesłuchania, to polecam. Audiobooki są spoko, ale ile razy w tej książce usłyszałam he growled, to już powinno być karalne. To, to, to powinno być karalne. He growled i he snarled. Za każdym razem teraz, jak już się to pojawia, to ja jakby mam mini, mini załamanie. Bo po prostu he growled to jest każdy, za każdym razem, nie? Kto, ktokolwiek się odzywa, to on nie mówi tylko he growls. Więc To jest bardzo duży <laughs> minus tych książek, no i to, że one są takie, wiecie. Ale tak czy tak, bawić się można na nich dobrze, więc jeżeli lubicie coś takiego, to polecam. Ja będę czytać dalej, będę Wam mówić, jak tam dalsze tomy mi się podobają. No i tak. I już ostatnia książka to moja pierwsza świąteczna książka w tym roku, My Christmas Darling. To jest książka Lauren Asher. Ja nie czytałam innych książek Lauren Asher, więc nie wiem, jak ona inne robiła, ale tutaj mamy nowelkę świąteczną, więc mówiłam o tej książce w polecajkach na zimę, bo bardzo mi się podobała. Dałam cztery gwiazdki, więc jak na nowelkę również to też jest coś bardzo dobrego. To jest historia o kobiecie, która jest pielęgniarką położną, która zastępuje inne pielęgniarki, więc bardzo dużo podróżuje i jakby bardzo ucieka od takiego ustatkowania się w jednym miejscu i w ogóle. Przyjeżdża na święta na ślub swojej siostry, która bierze ślub z jej byłym chłopakiem. I wiem, że to brzmi dziwnie, ja też na początku byłam taka excuse me? Excuse me. Ale wydaje mi się, że to zostaje zrobione w okej sposób, wszystko jakby, wiecie, zaczyna nabierać sensu. No i na ten ślub oczywiście przyjeżdża też najlepszy przyjaciel, drużba pana młodego i to on będzie naszym cudownym obiektem zainteresowań. I naprawdę bawiłam się świetnie. Nawiązania do Lego, jakichś takich rzeczy są <laughs> bardzo fajne w tej książce. Ja naprawdę bardzo, bardzo dużo dla mnie miłego w sercu to zrobiło, więc bardzo polecam. I tak czy tak bawiłam się świetnie, ja słuchałam tego w audiobooku, tego nie ma w Polsce jeszcze, bo to wyszło teraz niedawno, nie wiem, dwa tygodnie temu, więc nie ma tego w Polsce, ale jeżeli macie okazję, to zachęcam do przeczytania po angielsku, bo ja ogólnie nie lubię świątecznych książek, mam bardzo duży problem z nimi, a tutaj naprawdę bawiłam się dobrze, więc myślę, że śmiało możecie czytać. No i tak, i to były wszystkie moje osiem książek, które przeczytałam w listopadzie. Myślę, że to dobry wynik. Oczywiście niedługo będziemy również nagrywać podsumowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego czytelnicze. Już nie wierzę, że ten rok się kończy, to jest jakaś abstrakcja absolutna, ale no, będziemy nagrywać. Ten rok był różny, ale to już oczywiście powiem później. No i tak, i widzimy się w kolejnym Bookmasie.